Ma.
Cześć, dzień dobry, witam was w kolejnym vlogu, dość niezapowiedzianym i to tylko będzie wstęp, ponieważ już mamy wpół do dziesiątej wieczorem. My wróciliśmy z zakupów, jak widać. Sraj taśma, za przeproszeniem, ręcznik papierowy i pieluchy, czyli najważniejsze mm, rzeczy. Ja kupiłam sobie ładną bluzkę w Kiku, znaczy wiecie, zwykła, tylko ładny kolor, ale dopiero jak ją założyłam, bo ja jej nie przymierzałam, zobaczyłam, że jest jakaś plama taka. Muszę ją wyprać, zobaczymy, czy zejdzie. My wróciliśmy z zakupów i
Tata tu sprząta.
jest ciężko. Zresztą powiem wam wszystko już jutro. Chciałam wam tylko się przywitać i nagrałam to, co widzieliście. Jarek kupił Igorowi samochodzik na yy, ten samochodzik na pilota i poleciał po baterię, bo nam się mamy bardzo dużo, bardzo dużo baterii A A, A, trzy razy A, tych małych paluszków, a nie mamy tych zwykłych. Mieliśmy tylko dwie. Jaruś poleciał po baterię, żeby Iguś miał. Żeby Iguś miał zabawkę. Tak, widzieliście. No i tak jak obiecałam, witam się z wami kolejnego dnia. Mm. Powiem wam, że miałam wczoraj dla was składać vloga, ale zupełnie nie mieliśmy, nie miałam kiedy, ponieważ najpierw tam czekaliśmy na Jarka, to wiecie, z Igorem się zajmowałam, jak jestem sama z Igorem, no to muszę jednak młodego troszkę przypilnować. Teraz y, tata poszedł do pracy, Jarek. Igor korzysta. Ma w końcu samochód dla siebie. Wczoraj Jarek Igor poszedł spać, to jeszcze Jarek sobie pojeździł. A to wiecie, taki za trzydzieści złotych to szału to to nie robi. Ale jeździ. No, także ja wczoraj nie mieliśmy czasu, bo yy, najpierw czekaliśmy na Jarka, potem miałem, proszę, dość sporo sprzątania i pojechaliśmy na zakupy. Pojechaliśmy najpierw Pepco Kik. Miałam jeszcze iść do A Action, ale powiem wam, Igor był znów taki niedobry, że, że nawet zapomniałam, a miałam iść kupić kable, żeby móc tu mu ładować rzeczy, bo cię wyciągam ładowarkę z pokoju. I jest to przeważnie Jarka ładowarka, także wiecie, no, my mamy dzisiaj dzień kolejny. To jest czwarty tydzień, kiedy ja jestem w domu, ponieważ Igor, jak wiecie, mieliśmy e, koronę.
Igor był chory cały czas. Teraz ma Igor nadkażenie bakteryjne, e, więc ma antybiotyk, więc siedzimy w domu. Właśnie za chwilę będziemy się inhalować. I ja, i on, bo ja też mam jakieś tam nadkażenie. Więc no, nieciekawie. Ale najpierw zaczniemy od lekarstw dla Igora. Potem grysik, bo muszę mu dać, bo żeby mi się nie, nie zażygał. Cześć, dzień dobry moi kochani. Mieliśmy dzisiaj nie nagrywać vloga, ale byliśmy na zakupach, zrobimy haul.
Co to nie, co ty?
<coughs> Dokument. <coughs> Jaruś szaleje. I co, zaczniemy od Biedronki.
Tak.
Szybkie zakupy. A potem będzie Action. Tam nas poniosło. Że wiecie co, ja go zabiję.
Daję pierwszy krok.
Dobra, tak naprawdę wracamy do tych naszych zakupów. Szybkich. Jarek już będzie wpieprzał pączka. To jest drugi. Kupiliśmy szynkę. Yy, bo będziemy robić. O! Mamy co? Boróweczkę. Dwa opakowania, bo o dziwo ładne. Truskawek. Yy, zestaw sałat. Sos pieczeniowy ciemny. Sos pomidorowy. Jajka z wolnego wybiegu. I Gusiowi kupiliśmy bagietkę czosnkową, bo, yy, bo jadł po drodze. Tu mamy berlinki i mm, parówki wiedeńskie. Jarka maseczki i jabłuszka tak naprawdę. Coś jeszcze było? I półeczkę. Takąśmy sobie kupili. Ona będzie stać tam. Tu. Także taka półeczka. Rzeczy z Action będą za chwilę. I nawet jest dobra. Przepraszam, że mój strój, ale jestem w mojej bluzce domowej. Nie chcę taka być rozgogolona. Igor chyba się budzi.
Mogę ci podawać.
Uuu. Czekajcie, mam pomóc. E, więc co mamy? Pierwszą co rzecz to. I to mi się bardzo przyda, bo telefon często daje do takiej półeczki. Yy, więc myślę, że już mi nie będzie aż tak latał w momencie, kiedy nie nagrywam. Co?
Nic.
Kupiłam tylko jedną dla siebie.
Wiem.
No, także mamy taką yy, matę antypoślizgową na telefon do samochodu. Kable pokupowaliśmy.
No ma to ma.
I oczywiście najważniejszego nie kupiliśmy, po co pojechaliśmy do Action, czyli baterii.
Bateria.
Także nie za bardzo. Tu mam tak, jedno do mikro U S B, ponieważ ja potrzebuję do e, ładowania chociażby nawilżacza powietrza czy padów ostatnio, bo coś częściej gramy w PlayStation. Także mikro U S B dwumetrowe mamy jeden kabel.
No to ty mówisz, jak pokazujesz.
No nóż, no a ty kupiłaś po co?
No a po co jest nóż? Żeby cię zadźgać.
Do krojenia, ale no mamy noży ty trochę, a ty kupiłaś jeszcze.
No bo ja takimi lubię obierać ziemniaki.
No to już wiecie. Następna rzecz. <clears throat> Macie, ja będę pokazywał
To jest y, właśnie, jeśli chodzi o te rzeczy, co teraz tutaj będą, głównie, rzeczy, które będą wam pasować do salonu. Bo właśnie mamy coś podobnego, będziemy mieć meble takie drewniane z czarnymi elementami. Właśnie się cof- zatrzymam, bo coś mówi prezydent Załęski.
z Załęskiej.
<laughs> Także mamy takie pudełeczko, ono będzie na którejś albo półeczce, albo yy, szafce, zobaczymy. Na pewno się przyda właśnie na jakieś takie dziędziboły, które wiecie, żeby nie było tak brzydko naokoło, chociażby, nie wiem, piloty, chociażby pady, cokolwiek, dlatego większe wzięłam, żeby dać do środka, taki będzie mieć teraz kolor. I kolejna rzecz, która będzie nam pasować, to jest taka lampka, wiecie co, na L E D, na baterię. Na L E D. Nie chciałam z kablem, bo jeśli będę chciała z kablem lub jeśli będę miała jeszcze miejsce na więcej zdjęć, to wiem, że możemy tam jechać. No nie, po te takie duże, co mi pokazywałeś. I była podobna lampka, tylko z kablem na pstrykacz. Także na razie wzięłam taką delikatną na L E D, wiecie, żeby to położyć tak industrialnie będzie bardziej. Ja jeszcze nie wiem, co będzie. No i tutaj jeszcze kupiłam taki najzwyklejszy garnek. dwadzieścia centymetrów, dwa i pół litra. On był chyba za trzydzieści złotych bodajże. Bo wiecie co? Frytki jak chcemy robić, czy coś, to żeby po prostu wlać tu olej i, i będzie, tak? Dlatego nie chciałam przepłacać. Coś co? Dzisiaj Jaruś, a czemu ty mi to podajesz?
Nie mówię ci, że będę ci podawał.
E, dzisiaj Jaruś będzie wkładał, bo nasza e, słuchawka nie już działa na wszystkie inne strony, nie działają wszystkie te.
Dobra, jest stara, tylko może kamieniem został, zobaczymy.
No i działa na wszystkie inne strony, wiecie, szpula. Ona jest fajna, ponieważ ma jeszcze tutaj tę taką wkładkę, która ma oszczędzać nam czterdzieści procent wody, także w dzisiejszych czasach wszystko się przydaje, żeby oszczędniej. Dalej mamy oczywiście właśnie do naszego pokoju taką półeczkę i ona będzie fajnie wyglądać z tą półką, co już mamy, yy, która jest też z półeczkami, którą będziemy przewieszać tamtą, widzisz?
Mhm.
No, także będziemy mieć właśnie dwie takie półeczki, jedna z tą samymi, znaczy nie półeczki, takie do zawieszenia, albo nawet to może być do po- położenia, widzicie?
Mhm.
O, no to tak powinno być. No, nawet będzie można położyć gdzieś na półeczce. No i dalej mamy też ramki. Na pewno dwie takie były. Dwie takie wystające. Ja chcę zobaczyć, na pewno jedną chcę zamienić u nas w sypialni, bo mamy w sypialni właśnie takie odstające. Jedna się rozpadała. E, dlatego jedną chcę zamienić i do tego są po prostu zwykłe trzy czarne, e, czarne lampki, bo tak jak mówię, no tu musimy mieć dodatki czarne, bo meble są drewniano-czarne.
Sobie Igor coś włożył. Chyba jakieś pianki. Także y, pianki Haribo. Czekajcie. Jako że Jarek wyszedł z kadru, to zmienimy troszeczkę. To sobie coś Jarek wziął i ty to powinieneś opowiadać, bo ja nie wiem, co to jest i na co ci to.
To są takie ręczniki kuchenne. <clears throat> Zamiast używać ścierek, bo moi kochani mówi, że ścierek ten, to będę teraz tym przecierał. Później się tylko wypierze. Można dalej używać.
No ścierki też się pierze, wiesz o tym.
<clears throat> No ale te takie będą, wiesz, specjalne. To już zasuwam do kuchni.
sto procent bawełny, no dobra. Także dwie. A ja sobie kupiłam ściereczki, proszę, bo ja lubię ściereczki. Bo to wiecie co, czy coś zrobiłam i przykryć yy, ściereczką, czy nie wiem, zresztą wiecie jak to jest. <laughs> Także ściereczki dla mnie muszą być, ja muszę mieć ścierki. Dalej coś, co ja ostatnio mam, nie wiem, czy wam to mówiłam, mam manię i mam... Jestem uzależniona i śmiałam się, że muszę spróbować z każdej firmy. Także yy, słonecznik łuskany. Zresztą wiecie, jak się chce oglądać coś, to lepiej podjadać słonecznik niż chipsy, tak? Dalej, co tu mamy? Yy, szczoteczki do zębów. Wiecie co? Cztery szczoteczki za yy, siedem z groszami. Także wzięłam, muszę wymienić tam nasze. Coś, co zawsze kupujemy, czyli worki na śmieci. Dalej mamy soczki. Nie wiem, czy kojarzycie, one są w tych takich woreczkach. To są akurat multi owocowe. To dla Igusia. To dla mamy Jarka zapalarka. Iguś powiedział, że będzie chciał. Muszę już mu wymienić powoli szczoteczkę do mycia zębów. Igor bardzo fajnie sobie myje zęby. W sensie najpierw ja mu myję i tylko mu pokazuję, wiecie, minami. I czy ma tak dać, czy ma otworzyć, czy co ma robić. I on mi tak e, robi, jeśli chodzi o mycie zębów, a potem on sobie domywa, więc myślę, że będzie na razie o, to jest od zera. E, więc myślę, że na razie będą ok. Ja się patrzę bardziej na główkę, bo ma jeszcze małe te ząbki. To nie wiem, co to jest.
Ja to też mam banty.
Uuu, jakie sobie nam. Nie ma już, kochanie, sobie.
Tu jeszcze jakąś ściereczkę jedną znalazłem.
Czekaj, bo tak chodzi, nie chodzi. No, ściereczka. E, kupił sobie banty. Ostatnio nam brakowało łyżek. Mamy wciul małych łyżeczek. To ty włożyłeś?
Nie. Ty.
Nie?
Jak nie?
Nie, no Igor.
To nie grać.
Moje dziecko już sobie robi zakupy. A najlepsze niech Jarek wam powie, jak to było z zabawkami?
<laughs> Jak to było z zabawkami?
Chciał sobie kupić.
Poszliście na zabawki, tak?
No, no.
Sami.
Chciał sobie kupić, mówię. To sobie do mamy się spytał, czy może. Idziemy do mamy, mówię, idziemy, widział mamę. Mama stop, mama stop.
Jak fajnie biegną, no i mama top, mama top.
Tak.
No, bo musiałbym wiedzieć dziecko, czy może. Także, aha, tu jeszcze mamy naklejkę na lusterka, która zatrzymuje wodę, widzicie? I Gusiowi kupiłam lentylki, bardzo lubi. Ten jest mój napój, twój pisaliśmy, no nie?
No.
Tutaj jest po prostu Arizona. I powiem wam szczerze, to jest mój pierwszy raz, nie piłam nigdy Arizona, taka sławna. No i tu mam jeszcze dwa, pół, dwa kable.
O. Tu się rozwaliło.
Mm, dwa kable już tak, takie typu C. Właściwie widzę, że źle kupiłam, bo kupiłam C do C, a nie C do U S B. I ja potrzebowałam po prostu zwykłe markery. I je trzeba, Jarek, bardzo dobrze schować, ponieważ one są permanentne.
Czyli?
Nie zmazują się. Także myślę, że trochę zrobili tych zakupów. Bardzo jestem zadowolona z tych rzeczy, które mają być na, e, do pokoju. Wiecie? Tak powiem wam szczerze, że to chyba pierwszy film, do którego odnoszę się, kiedy jest wojna. Nie wiem jak wy, ale ja, ja to bardzo przeżywam, w sensie takim, że cały czas oglądam i cały czas myślę, nie wiem, no właśnie my właśnie będziemy grać, a oni tam umierają, tak? My coś jemy, a oni jeść nie mają. Tylko dokończę. Yy, I ja cały czas o tym myślę. To mnie przeraża. Mm. Cieszę się, że Rossmann zareagował tak, jak zareagował. W sensie tyle pomocy dał. Bo Rossmann nie dość, że te procenty oddaje wszystkie rosyjskie rzeczy uchodźcom. E, dwie ciężarówki tiry już poszły z centrali. To jeszcze tam ileś tam instytucji dostało, nie wiem, produkty za dwadzieścia pięć tysięcy. E, ale mnie to wszystko przeraża. Jeśli chodzi o chorobę, to jest masakra. Ja czwarty tydzień jestem w domu tak naprawdę. No, a wczoraj ściągnęliśmy sobie z Jarkiem grę. Smaczna jest ta?
Hmm? Co?
Cieszę się, no to, no, to byłoby miło. Yy, za całe dziewiętnaście złotych na PlayStation. I gramy od wczoraj. Wczoraj graliśmy do wpół do drugiej w nocy. Dzisiaj ranośmy grali i teraz znów gramy. Póki Igor śpi, bo nam Igor usnął po drodze. Yy, I to są Wormsy. I na razie graliśmy trzy razy i trzy razy przegrałam. Coś chcesz powiedzieć?
Mm.
No. Potem wam pokażemy dodatki właśnie z Action. Znaczy pewnie już widzieliście wcześniej, bo ja to połączę, żeby było ten razem. I te wszystkie rzeczy są właśnie w stylu, jaki będzie nas, u nas salon.
Mam tak. Tak jak wspomniałam przed chwilą, że ja byłam... Jestem czwarty tydzień, właśnie kończę w domu. W poniedziałek już idę do pracy w końcu. Dlaczego tak jest? Tydzień miałam urlopu i powiem wam, że było ok. Potem, jak wiecie, wiecie, miałam kowida. Czekajcie, bo ja Igora karmię. Igor jest niestety z tabletem w ręce. E, ale potem właśnie Igor miał tego mm, kowida. E, potem dostał nadkażenie. I ja powiem wam też brzydko kaszlę. Ja nie wiem, czy nie mam zapalenia oskrzeli, ponieważ jak wchodzę e, do pokoju, na przykład z pola, to kaszlę i harczy mi w momencie, kiedy wydycham powietrze. A jak harczy, jak się wydycha powietrze, to, że to są oskrzela. No także zobaczymy, no w poniedziałek ja już idę do pracy, chcę już iść do pracy bardzo. Znaczy wiecie, z jednej strony chcę, bo no, w domu już mam dość siedzenia. W takiej kwestii, że wiecie, jak to się siedzi z chorym dzieckiem. Ja przez no, ponad tydzień, tydzień z hakiem, moje dziesięć dni nie wychodziłam z domu tak naprawdę, tak? No, także yy, siedźcie z dzieckiem, które miało zapalenie gardła, kowida naraz i teraz ma nadkażenie bakteryjne. Yy, więc też już, znaczy już jest o wiele lepiej. Także siedźcie sobie tak z dzieckiem, no masakra. No w tym roku właśnie yy, muszę go zapisać do żłobka na rekrutację. Co? A gdzie masz piciu? Tam masz piciu. Także e, muszę iść nadrobić, e, wiecie co? I mu szczepienia, żeby dostać to, za, no, wiecie co, zaświadczenie. Jedno szczepienie musi zrobić. E, ostatnio nie mógł, bo był taki troszkę chory, no teraz jest chory i on musi to w tym tygodniu zrobić, także jak tylko wyzdrowieje, od razu go zapisuję na szczepienie. Dlaczego ja za chwilę zapiszę. W poniedziałek mam na dwunastą, więc pewnie polecę poniedziałek pod, przed pracą albo we wtorek przed pracą. Go po prostu zapisać na szczepienie, żeby tak miał te za dwa tygodnie, żeby jeszcze w marcu się udało, no bo muszę go zapisać. Ja nie wiem, czy ja to powinnam nagrywać, ale właśnie po raz pięćdziesiąty piąty. No co? Ja płaczę, bo oglądałam coś głupiego w związku z tą wojną. No i właśnie. My tu siedzimy z Igusiem, wszystko w porządku, możemy robić zakupy, jesteśmy wolni, a oni tam umierają. I nie tylko właśnie Ukraińcy, ale właśnie oglądałam, jak dawali jeść temu no, rosyjskiemu żołnierzowi dawali jeść, wiecie? No. I to mnie tak wszystko rozczula strasznie. I, i ja na przykład to bardzo przeżywam. Ja jestem chyba osobą bardzo empatyczną, wiecie, i mm, dużo czuję innych emocji i I to jest dla mnie za dużo czasami. Bo nam się jakoś tak, chyba wiecie co, odciąć od tego wszystkiego i... Ale nie potrafię. Przyznam się wam, że już jest dzień kolejny. Yy... Nie zakończyłam wczoraj vloga, bo powiem wam szczerze, w momencie kiedy wam to nagrałam, ja już potem miałam cały czas taki humor. Aż gdzieś tak do wpół do drugiej w nocy znów. Oglądałam tę kamerę na żywo, wiecie, i, i tak człowiek właśnie siedział i... No i masakra już była ze mną wczoraj, więc dlatego już nic nie nagrywałam. Dzisiaj już się trochę wzięłam z sobą, właśnie robię e, am. Tu mamy makaron e, do zupy. Tu już jest zupa, jeszcze tylko muszę jej dać trochę śmietanki. A tu jak widać robię mięso. Mięso jest bardziej na jutro, e, bo jutro jedziemy do mamy Jarka. Jak wiecie, mama Jarka jest po dość ciężkiej operacji. E, no i teraz wróciła z radioterapii, wiecie, i no ma tam niedowład ręki, ciężko cokolwiek zrobić, także jutro jedziemy przed południem, już obiecaliśmy, że będziemy tam pomóc. Tam jest do prasowania, odkurzenia, więc jedziemy jutro wcześniej, więc stwierdziłam, że zrobię już dzisiaj mięcho, bo wiecie, ziemniaki to my bierzemy ze sobą, reszta to już jest łatwo do zrobienia, a mięso, żeby tam nie tracić czasu, tylko żebym się wzięła tam za odkurzanie i za... Yy, co ja tam mam zrobić? Yy, yy, wyprasować, więc chcę to, wiecie, jakoś tak w miarę dobrze zrobić. Także ja już dzisiaj sobie mm, wszystko przygotowywuję. I uwaga, śmiałam się dzisiaj do mojej mamy, że sorki, musiałam z tej wziąć mm, łyżki, ściągnąć rzeczy, że ja dzisiaj zrobiłam zupę pomidorową dla burżuazji, ponieważ myślałam, że wyciąg- nie podpisywałam, bo y, rzeczy z lodówki, bo nie miałam tego markera, co właśnie wczoraj sobie kupiłam. Skończył mi się i wiecie, myślałam, że wyciągnęłam porcję rosołową, bo ja pomidorówkę robię na kurczaku. Bo inne zupy, tak jak na przykład robię, <clears throat> nie wiem, krupnik, to lubię na mm, pieprzowych kościach na przykład zrobić wywar najpierw, yy, a kurczak, a tfu, a zupa pomidorowa na kurczaku. I myślałam, że wyciągnęłam, wiecie co ten, yy, porcję rosołową, były tak poskręcane i wiecie, widziałam kawałek skóry, także zrobiłam. A ja? A ja wyciągnęłam dwie piersi z kurczaka. One miały, były ze skórą.
Także myślałam, że to jest porcja i zrobiłam <laughs> na piersiach kurczaka zupę. Yy, powiem wam, że dobra. A piersi pokroję, zrobię sosik, dam yy, czosnku, papry, yy, papryki słodkiej, wiecie, śmietanka yy, i zrobię taki sosik. I Jaruś będzie miał dzisiaj na wieczór, jak przyjdzie z pracy, do zjedzenia. No. Także ja jeszcze idę kończyć. A z wami się żegnam. E, Dzisiaj chcę poskładać ten vlog, żebyście go mieli w weekend, w sobotę. I kończę, bo dzisiaj ostatni dzień taki, wiecie, jak jestem taki wolny, wolny, w sensie no przedostatni. Jeszcze jest niedziela, ale nie chcę na ostatni dzień nic zostawiać, bo ja wracam do pracy, także muszę dzisiaj sobie jeszcze odsprzątać, żeby jutro mieć wolne, porobić wszystko. Także ja się żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowi, bezpieczni i tyle.